Od 20 lat profesor Wronkowski prowadzi taką akcję, żeby do niego zgłosił się chociaż jeden pacjent, który w sposób udokumentowany wyleczyłby się z procesu nowotworowego i do tej pory takiego chorego nie miał. Zresztą ja również takiego chorego, który by się wyleczył przy pomocy samej bioenergoterapii, absolutnie nawet w sposób bardzo optymistyczny patrząc nie zauważyłem, a równocześnie z moich badań wynika, że w ciągu ostatnich 10 lat w sumie w Polsce zmarło około 50 tysięcy ludzi leczonych metodami niekonwencjonalnymi. Praktycznie w Polsce co piąty chory decyduje się na leczenie medycyną, w cudzysłowie, niekonwencjonalną, która dla niego ma skutek często śmiertelny.
Zdarza się, że bioenergoterapeuta opóźnia przyjście chorego do lekarza.
W tym miesiącu miałem młodą, 28-letnią uczennicę, czy ściśle studentkę prawa, która miała wyjść za mąż i której zaproponowano chemioterapię, To był nowotwór limfatyczny, a więc zwykle cechujący się ogromną możliwością wyleczenia, odmówiła tego leczenia i w efekcie 4 miesiące od początku leczenia jakimiś ziołami i różnymi innymi środkami zmarła z objawami wyniszczenia, no już nie mówiąc o odleżynach, no w tragicznym stanie. W momencie, kiedy ją zobaczyłem po raz drugi, to już był wrak człowieka. No a ludzie, którzy to spowodowali, dalej, że w Krakowie żyją i mają się dobrze, prawda? Mało tego, rodzice tej dziewczyny i jej niedoszły mąż odmówili podania nazwiska ludzi. Nie chcą. Oni po prostu nawet zaproponowałem, że przynajmniej ratowali innych, którzy mogą wpaść w łapy tych hosztaplerów. Nie dostałem żadnej wiadomości.
Bioenergoterapeuci obiecują, że uleczą wszystko. Jak to wpływa na pacjenta?
Chory, który się przyzwyczaja do swojego bioenergoterapeuty, nie może się później od niego oderwać. Ja widziałem pacjentkę niedawno, która miała guz wielkości 15 centymetrów i ona przez blisko 9 miesięcy ten guz rósł. Ja się Pytam, proszę pani, czy pani widziała, co się działo? Przecież to śmierdziało, to była ropa, to wszystko. A on mówi, proszę pana, ja do tego pana miałam zaufanie, ja się przyzwyczaiłam. On mi obiecał, że ten rak wychodzi na zewnątrz. Ja się dobrze czułam psychicznie po wizycie u niego i to podkreślane było bardzo wyraźnie, że mimo tego postępującego nowotworu potrafił ten człowiek wytworzyć więź psychiczną, która wpływała na tą chorą, że ona nie mogła powiedzieć stop, nie zrobić. To jest, ja tego mechanizmu nie potrafię wytłumaczyć, ale to jest bardzo znane zjawisko.